Halo, halo, dzień dobry, zapraszam Cię na 10 minut prostego, przyjemnego i szybkiego treningu. Jedziemy, ruszamy, let's go! 10 minut codziennie na moim kanale. Ja nazywam się Jacek Mądrzejewski i ruszaj razem ze mną, subskrybuj mój kanał i zostań tutaj na dłużej, bo od poniedziałku do niedzieli, od 4:30 czeka na Ciebie tutaj 10 minut ćwiczeń. Taki poranny rozruch czy popołudniowe ćwiczenia. Proste, przyjemne, ale skuteczne ćwiczenia, które Cię po prostu obudzą, pobudzą, dodadzą energii, poprawią samopoczucie. Jedziemy, lecimy. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to zostań na dłużej. Nie potrzebujesz się przebierać, nie potrzebujesz nie wiadomo jakich sprzętów. Po prostu 10 minutek włączasz, robisz i lecisz z żyćkiem dalej. Hop, dawaj. Łap moją energię, łap mój vibe i lecimy. Zostań tutaj na dłużej. Później daj lajka, subskrybuj mój kanał, no i zostaw komentarz, jeżeli jesteś tu pierwszy raz. Będzie mi bardzo, ale to bardzo miło. Jeszcze chwilkę krążymy. Świetnie, rozruszaj nadgarstki. A jakie ćwiczenia tutaj robimy? I wzmacniające, i rozciągające, i trochę mobilności. I czasami jest dynamicznie, energetycznie. Tak więc wszystkiego po trochu, żeby żyło się lepiej. Ręce do zewnątrz. Hop, hop. Hop, super, wydech do zewnątrz i wydech, wydech, wydech. Teraz dłonie obracasz do sufitu w górę. Hop, hop, hop. Ja rekomenduję taki trening robić na przykład o poranku, zaraz po przebudzeniu. To jest magia, nie? Oczywiście, jeżeli nie masz na to przestrzeni, to po południu też będzie super, zwłaszcza w taką jesienną pogodę jak teraz. Uwaga, po przekątnej. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i luzik. I fantastycznie. Stań sobie szerzej i w tej pozycji zrób 4 krążenia w jedną stronę i 4 w drugą. Ja już mam 4 w tym momencie właśnie, więc lecę w drugą stronę. Jak któreś ćwiczenie przypadnie Ci do gustu, uznasz, że potrzebujesz go zrobić więcej, to po prostu zrób, będzie ok. Luz, wyciągamy, jak ja to mówię, kijek z tyłka i można troszeczkę zrobić też po swojemu, można któreś ćwiczenie ominąć. Hop i w górę na palce. I to też będzie ok. W górę. Nie jesteś zawodowcem, nie przygotowujesz się do zawodów, nie musisz mieć tutaj idealnie rozpisanego planu, nie musisz być idealna, nie musisz być perfekcyjna. Ty musisz po prostu działać. Tutaj, jak ja zawsze powtarzam, spięcie na palce. Tutaj zawsze powtarzam, że Regularność jest ważniejsza od intensywności. Pamiętaj o tym. Pamiętaj o tym, że lepiej ćwiczyć co drugi dzień 20-25 minut, niż ćwiczyć codziennie po półtorej godziny i po półtora tygodnia nie mieć już siły, być przemęczoną, będą łapać Cię kontuzje. Lepiej, żebyś poćwiczyła po 20 minut albo po pół godziny 3 razy w tygodniu, ale żebyś to robiła regularnie. Na lewej nodze stoisz, prawa nóżka sobie odwodzi w ten sposób. Hop, możesz odłożyć nogę tak jak ja teraz i to będzie wersja o tutaj łatwiejsza. A możesz zrobić w powietrzu. Jeszcze chwilkę. Nie licz powtórzeń, ja tu patrzę na czas w tym momencie. I okej, dobra. Druga strona. To samo. Super. Możesz, tak jak mówiłem, odłożyć nogę i to też będzie ok. Ostatni raz. I świetnie, znowu stajemy szeroko i po przekątnej. Prawa ręka do lewej stopy, lewa do prawej. Wzrok idzie za dłonią do sufitu. Hop, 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 hop. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i świetnie. Ok, no to troszkę sobie pobiegamy teraz. Zapraszam do biegu. Ręce pracują. Krótki ruch, krótkie kroczki. Możesz robić na boso ten rozruch. Możesz robić w butach. To już od Ciebie zależy, jak Ci się wygodniej ćwiczy. Jeszcze chwilę. I ostatnia długość do tyłu. I świetnie. Ok, dobra. Teraz uwaga. Z prawej nóżki przeskakujemy na lewą, z lewej na prawą i w ten sposób jeszcze 10 razy. Raz. Hop. Jak nie możesz skakać, przechodzisz. Tu ręce pracują, zobacz. W ten sposób, tak? Jest jakbyś jechała na łyżwach. Hop. Hop. Uważaj, żeby się mata nie poślizgnęła. Więc możesz zejść z maty, jeżeli czujesz, że ona jest śliska. Możesz nie skakać. I ostatni raz. I świetnie. Fantastycznie. Stajesz przy ścianie. Lewa noga, prawa w górze. I 10 razy spięcia tutaj na palce. Łydka sobie troszkę popracuje. 3, 2, 1 i ok. I druga strona. To samo, druga nóżka. Raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Dobra, trzeba położyć się na pleckach. Chodźcie, chwilkę rozciągnąć. Na początek lewa noga wyprostowana, prawą nogę przyciągasz mocno w kierunku brzucha, klatki piersiowej, a nawet kolano kierujesz do barku, do zewnątrz. Odkładasz i druga strona. To samo. Przytrzymaj. Przytrzymaj, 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 przytrzymaj. Pięknie. I znowu jeszcze raz. Prawa nóżka.
Świetnie, chwilkę trzymamy, jakieś 5 sekund, puszczam i lewa noga. I to samo. Trzymam, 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 trzymam i puszczam. Super. Dwie stopy ze sobą złączone, kolana złączone, ramiona do zewnątrz i nie odrywając pleców, łopatek od podłogi, no to przenoszę ciężar nóg do lewej strony i teraz do prawej. Stopy idą razem, kolana idą razem. Twoim zadaniem jest jak najniżej do boku dać kolana, ale nie odrywając łopatek od podłogi i nie rozdzielając ani kolan, ani stóp od siebie. Po 3-4 razy na stronę. Jeszcze po ostatnim razie, raz w lewo. Tutaj dolna część kręgosłupa się pięknie będzie rozciągać i w prawo. Ostatni raz. Pięknie, jak czujesz, że to ćwiczenie Ci służy, chcesz zrobić dłużej, ok, wszystko będzie w porządku. Ja jestem po to, żeby Cię wspierać. Prawa noga przekładasz na lewą i wypychasz do przodu nóżkę. Raczej za dolną część tutaj, za dół, nie przy kolanie. Ja jestem tu po to, żeby Cię wspierać, nie po to, żeby opierdzielać. Pamiętaj o tym. I trzymamy sobie. Czujesz, jak rozciąga się pośladek. Jak nie czujesz, to wypchnij troszkę bardziej. Świetnie. Druga strona. To samo. I też wypchnij. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. I super. Ok, lewa noga wyprostowana. Prawą nogę przyciągam pod udem. Próbuję ją wyprostować. Ona się nie chce wyprostować. Puszczam i znowu tak 3 sekundy w górze. Raz, dwa, trzy i odkładam. Raz, dwa, trzy i odkładam. Raz, dwa, trzy i odkładam. Druga strona. Hop, to samo. Raz, dwa, trzy i odkładam. Raz, dwa, trzy i odkładam. Pięknie. Hop, hop, hop i ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Super. Obracaj się na drugą stronę szybciutko, czyli jestem teraz na kolankach, bioderka do tyłu, wychodzę w górę i napinam poślad. Raz, 10 razy. Dwa. A teraz zobacz. Napinam. Raz, dwa, trzy. Hop. Napinam. Raz, dwa, trzy. Hop, tak jest. Super. Napnij. Raz, dwa, trzy. Jeszcze 5 razy. Raz, dwa, trzy. Ale pamiętaj o napiętych pośladkach. Super. Jeszcze dwa. I ostatni raz. Pach, pach, pach. Wstajemy szybciutko. Została minutka do końca. Wyrzut nogi do zewnątrz. Z uśmiechem, z radością i z energią. Wyrzucamy te nóżki luźno do zewnątrz. Świetnie. Teraz do przodu.
Teraz w skakance. Przed chwilą już przetrenowałaś 3 uderzenia bokserskie. No to teraz jeszcze chwila w biegu bokserskim. Rach, pach, ciach, tłuszczyk w piach. Jeszcze chwilkę. 3, 2, 1. Świetnie. Chwila biegu w miejscu luźno, swobodnie. Tak. Ok, zatrzymaj się na sekundkę. Naciągnij dłoń w ten sposób, to ważne, bo bardzo eksploatujemy te dłonie w pracy. Czy to praca fizyczna, czy też tutaj gdzieś przed komputerem, to jest to samo, nie? I druga, tak samo męczą się te nadgarstki i tak dalej. Napnij pośladki, bo jak nie napniesz, to puścisz do przodu biodra. Świetnie. I co na zakończenie? Znacie to już. Szybki bieg w miejscu. 10 sekund, daj. Wyżyj się tutaj przez te 10 sekund. Daj z siebie maksa. Pełną energię poczuj. 5, 4, jeszcze. 3, 2, 1. Stop. Pięknie, fantastycznie. Gratuluję Ci kolejnego kierunku w kroku, w kierunku zdrowia, zdrowego i aktywnego stylu życia. Dzięki serdeczne za dziś, z uśmiechem, z radością i z energią. Dziękuję Ci za dzisiejszy trening, rozruch i zapraszam Cię już jutro ponownie. A na Instagram zapraszam Cię mój Jacek Mądrzejewski trener, bo tam Tabata też jest do zrobienia, jeżeli masz ochotę. A jeżeli trenujesz i masz swoje treningi, to nie odpuszczaj dzisiaj, tylko zrób trening. Trzymaj się, do zobaczenia. Pa, pa!